No hej, <laughs> jak widzicie, doszło tutaj do małego faux pas. Wzięłam, nagrałam filmik i nie sprawdziłam dźwięku. A jako że szkoda mi tego materiału, to po prostu dogrywam jeszcze raz dźwięk. I do konkretów. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za cierpliwość, że czekaliście na mnie i na ten kolejny filmik, że jesteście w ogóle ze mną. I zapraszam do oglądania materiału z livestreama, dokładnie z koncertu charytatywnego Leśnego Licha w Studiu Kalifornia. No to zapraszam.
Płomienia bitwy, dzielny drakar przeciera szlak przy dźwiękach tysięcy strzał. Wizja śmierci chwalebnej każdej nocy ożywa w snach. Wojownikom odważnym nie są straszne ból oraz grzech. Do Walhali już wzywa boskich córek cudny śpiew. Boskich córek cudny śpiew. Wielkie przestworza wpływa okręt, unosząc się na wietrze, co koi ból. Gną się maszty i wręgi, każdy wiosło wprawia w ruch. Wrota wiecznie otwarte zapraszają do boskich wnętrz. Odyn na świętym tronie kielich wznosi na ich cześć. Kielich wznosi na ich cześć.
W płomieniach bitwy dzielny dratar przeciera szlak przy dźwiękach tysięcy.
Siema, Leśne Licha.
Hello.
My tutaj siedzimy już na czatach.
Stresujemy się.
<laughs> Chodźcie, postresujcie się razem z Dawido.
Tak jest.
<laughs> Więc ten, my już tutaj na was czekamy, odpalajcie.
Czatujcie z nami.
Czatujcie z nami, za chwilę zaczynamy.
Tak jest.
Kuba Pawłowski, zespół Distorsja. No i oczywiście Julia Dymitrowska ze mną tutaj. Ja się nazywam Aleksander Dmowski i teraz zaproszę wszystkich Państwa do takiego małego miejsca w naszym sercu, gdzie nie mamy żadnych trosk, gdzie pamiętamy tylko te szczęśliwe chwile.
Działamy! Akcja, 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 akcja. Okej, dobra, ja idę na salę, a tutaj zostawiam im tutaj czat, więc bawcie się dobrze. Dzięki. Okej, jest nasza reprezentacja. <laughs> Tak, proszę bardzo, halo, witamy, witamy.
A to już jest na żywo?
Okej, właśnie nie wiem, <laughs> że nie ma na żywo, to nie?
Ale chcę wrócić.
A chcę wrócić, o Boże, no. <laughs> Siemanko, jak tam?
Nie, nie, spokojnie.
Okej, wszyscy.
No właśnie, dlatego się zmieścisz.
Czekajcie, dobra. Okay, Wszyscy są?
Wszyscy rogi!
Tak. Rogi! Tak, dziękujemy. Super.